Cześć, z tej strony Artur Przybysz. Jesteśmy po konferencji przed galą Knockout Boxing Night 27, a moim gościem jest Michał Cieślak. Witaj, Michał.
Siemanko.
Michał, Dylan Bregon, z tego co go wygooglowałem, to jego największy sukces tak naprawdę to jest akademicki mistrz Francji. Nie jest to chyba twój wymarzony przeciwnik.
Nie wiem, nie skupiam się na przeciwniku, skupiam się na sobie. Wiem, o co jest ta walka, bo to jest pas mistrza Europy, to jest walka o moją przyszłość, także skupiam się tylko wyłącznie na sobie, na swojej pracy.
A powiedz mi, czy dla ciebie dużym wyróżnieniem jest to, że możesz walczyć tak naprawdę na największej gali w historii polskiego boksu, która odbyła się w Polsce, no bo trzy mistrzowskie pojedynki, tego chyba jeszcze nie było.
Wiadomo, tak jak mówiłem, dziękuję promotorom za to, że mogę tu wystąpić. Bardzo z tego powodu się cieszę. Byłem tam już na jednej gali, gdzie walczył Artur Szpilka z Łukaszem. Wiem, co tam się działo, jaki był doping, ile było kibiców, także myślę, że tu będzie to samo, co nie? Dlatego takie coś dodatkowo motywuje do ciężkiej pracy.
Jakiś czas temu rozmawiałem z twoim kolegą Maćkiem Sulęckim, gdy go zapytałem o twój pojedynek właśnie z Dylanem, powiedział, że tak naprawdę on wie, że ty jesteś level wyżej niż twój przeciwnik. On mógłby się tylko i wyłącznie zastanawiać nad tym, w której rundzie ten pojedynek skończysz, a tak naprawdę jak ty widzisz ten pojedynek? Bo na pewno z trenerami analizowaliście swojego przeciwnika, na pewno jakieś mankamenty jego wychwyciliście. Gdzie widzicie jego największe braki?
Ja widzę to w ten sposób, że ja muszę wyjść i się boksować sobie. Mam się bawić tym, co nie? I tyle. Mam robić to, co lubię, to, co robię najlepiej i po prostu i to samo przyjdzie.
Michał, zapytam ciebie o temat, który jak zadaję każdemu pytanie jest dość kontrowersyjny, mianowicie pięściarstwo kobiet. Czy ty też uważasz, że w dzisiejszych czasach boks kobiet i te rankingi to są rankingi, które nie mają sensu i tak naprawdę zawodniczka, która w rankingu jest powiedzmy piąta czy szósta, za chwilę może mieć walkę o Mistrzostwo Świata, że no po prostu nie ma to ładu i składu?
Ale piąta czy szósta to jest w czołówce, tak? Także wiesz, kobiety jak chcą boksować, to dlaczego mamy im to znowu też odbierać? Ja osobiście nie lubię, ale jak kobiety, wiesz, chcą boksować, to niech boksują, niech się też w tym rozwijają. I ja nie widzę żadnych przeciwwskazań. Dlaczego też mamy im to umniejszać, co nie? Także
Krzysztof Głowacki zapowiedział, że najprawdopodobniej już kończy z pięściarstwem, będzie szukał swoich szans w formule MMA. Jak ty to widzisz?
dobrze widzę. Także z tego, co wiem, już Krzysiek się przygotowuje. Najważniejsze, żeby to potraktował poważnie, a jak potraktuje to poważnie, to widzę go bardzo dobrze, tak jak Artura, tak? Także bardzo mu kibicuję, znamy się z sali, życzę mu jak najlepiej.
No właśnie, a jak ty widzisz Artura, który 3 czerwca na Stadionie Narodowym podejmie rękawice, a jego rywalem będzie Jakby nie było, najsilniejszy człowiek na świecie Mariusz Pudzianowski.
Tak jak już mówiłem, z Arturem się znamy, z Arturem razem trenowaliśmy, z Arturem razem przebywaliśmy na sali, nie może być inaczej, żebym to inaczej widział jak wygrana Artura, tak? Także też mu tego z całego serca życzę, będę trzymał za niego kciuki, będę to obserwował i no i co, nie ma innego wyjścia, co nie? Artur musi to wygrać.
Walka w MMA trwa 3 razy po 5 minut. Czy ty myślisz, że Artur da radę przez 15 minut uciekać Pudzianowi, który, umówmy się, będzie dążył do tego, żeby złapać i przewrócić?
Ale kto powiedział, że Artur będzie uciekał przed nim? <laughs> A może wcale tak nie będzie. Także wiesz, zobaczymy, co przyniesie walka.
Czyli stawiasz, że wygra bezapelacyjnie Artur.
Tak, stawiam. Tak jak mówię, ja jestem z nim cały czas w kontakcie. Widywaliśmy się na sali, razem trenowaliśmy i nie ma innej możliwości. Po prostu już tak mam, że się z kimś znam, no to już wiesz.
Michał, dziękuję ci bardzo za rozmowę. Życzę ci oczywiście zdobycia mistrzowskiego pasa i życzę tobie przede wszystkim powrotu do tych największych walk, bo swoją dotychczasową karierą na to zasłużyłeś.
Nie dziękuję i pozdrawiam wszystkich kibiców. Trzymajcie za mnie kciuki.
Dzięki.
Dziękuję bardzo.